Cześć, w dzisiejszym odcinku Jak to zrobić pokażemy Wam, jak uzyskać podpis elektroniczny Sigillum. Na początku musimy wejść na stronę Sigillum, dajemy zaloguj się, jeśli mamy konto, lub załóż konto, jeśli nie mamy konta, firmowe lub prywatne. Jeśli prywatne, to podajemy e-mail i hasło, a jeżeli firmowe, to podajemy nazwę firmy, e-mail i hasło. Gdy już mamy zarejestrowane konto, podajemy swój e-mail i hasło i się logujemy. Następnie, gdy już jesteśmy zalogowani, przechodzimy do produkty, podpis kwalifikowany. Jeśli pierwszy raz to zamawiamy, wybieramy na rok lub na dwa certyfikat. Na 2 lata bardziej się opłaca, gdyż na rok jest po prostu 20 zł taniej. <clears throat> Następnie wybieramy kartę, jaką chcemy, dużą lub małą. Jeżeli wybieramy dużą, to też duży czytnik, a jeśli małą, to też mini czytnik. Następnie przechodzimy do zamówienia, klikamy dalej, podajemy swoje dane, imię, nazwisko, miejscowość, PESEL. Podajemy też również dane firmy. Następnie przechodzimy dalej, klikamy imię i nazwisko. Jeśli mamy identyfikator, na przykład jesteśmy adwokatem, to wybieramy sobie adwokat, a jeśli tego nie posiadamy, to po prostu odznaczamy. Następnie wybieramy PESEL i jak widzimy, samo się uzupełnia, tak samo e-mail. Jeśli chcemy jakieś dane dodatkowe w certyfikacie, możemy je sobie zaznaczyć. I co jest bardzo ważne, musimy wprowadzić hasło, dzięki któremu po podaniu tego hasła nasz certyfikat zostanie unieważniony w przypadku na przykład jakiejś kradzieży. Dajemy zapisz i dalej. <clears throat> Tutaj mamy podsumowanie naszego zamówienia i gdy jesteśmy zdecydowani, to klikamy zamawiam. Jeżeli chcemy odnowić podpis, to dajemy odnowienie podpisu, wybieramy tak samo jak wcześniej długość certyfikatu, kartę i czytnik. Dajemy kupuję, znów mamy podsumowanie, dajemy dalej, dane do zamówienia. Jeśli już robiliśmy to wcześniej, to nie będziemy musieli ich podawać, one się same wypełnią. Dajemy dalej. I tak samo jak wcześniej, dajemy imię i nazwisko, identyfikator, jeśli go posiadamy.
PESEL i jakieś dodatkowe dane w certyfikacie, o ile je chcemy mieć. I tak samo jak wcześniej musimy też podać hasło do unieważnienia certyfikatu w razie kradzieży. Możemy też uzupełnić, jeśli chcemy mieć certyfikat niekwalifikowany. I zapraszam do subskrypcji naszego kanału, dajcie lajka, zostawcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Cześć!